Program operacyjny Ryby na lata dwa tysiące siódmy do dwa tysiące trzynastego jest jednym z elementów wspólnej polityki Unii Europejskiej dotyczącej rybactwa. Polska jest obok Hiszpanii największym beneficjentem pomocy finansowej z tego programu.
Znajdujemy się w jednym z większych gospodarstw rybackich w Małopolsce, w gospodarstwie rybackim Zator, należącym do Instytutu Rybactwa Śródlądowego w Olsztynie. Z ponad tysiąc dwieście hektarów powierzchni lustra wody. Hodujemy praktycznie wszystkie ryby, karpie, ryby roślinożerne, drapieżniki, sumy, szczupaki, ryby roślinożerne, tołpyga około stu ton, praktycznie od kilku lat się robi, amura około kilkudziesięciu ton.
Dzięki programowi operacyjnemu Ryby całkowicie zmienił się polski sektor rybactwa, zwłaszcza chów i obrót rybami. Nasze zakłady, y, przetwórstwa oraz stawy stały się jednymi z najnowocześniejszych w Europie i dzięki temu produkty rybne zdobywają rynek nie tylko w Europie, ale również na świecie. Nasze konserwy rybne są bardzo chętnie kupowane w Stanach Zjednoczonych.
Od kilku lat, jak weszły dopłaty unijne, rekompensaty, to korzystamy z tych środków. Są to bardzo duże pieniądze w naszym, w naszym wypadku. Jesteśmy jednym z większych beneficjentów, można powiedzieć, w kraju, jeśli chodzi o rekompensaty wodnośrodowiskowe.
Dofinansowanie wiąże się z pewnymi obostrzeniami. Producenci muszą przejść szereg szkoleń z dobrostanu ryb, muszą swoją produkcję prowadzić w sposób umiarkowany, nie przekraczać na przykład produkcji powyżej półtorej tony z hektara, dbać o renowację grobli, rowów doprowadzających, takich elementów, które są zawarte w pozwoleniach wodnoprawnych.
Beneficjenci mają za zadanie również promowanie wiedzy na temat naturalnego wykorzystania zasobów naturalnych do hodowli ryb poprzez udostępnienie ścieżek edukacyjnych, które powinny mieć co najmniej dwa kilometry długości i pięć przystanków edukacyjnych.
Cała powierzchnia stawów i całego gospodarstwa jest w Naturze dwa tysiące. Na jednym z gospodarstw, gospodarstwo Przeręb, jest to gospodarstwo ponad pięćset hektarów, które praktycznie jest takim, takim unikatowym gospodarstwem, bo jest, bo jest praktycznie znajdują się na tym gospodarstwie i rośliny chronione, kotewka, orzech wodny i grzybieńczyk. Również masę ptaków chronionych i w związku z tym jest to raj dla, dla ludzi, którzy chcą zwiedzać to gospodarstwo pod, pod względem właśnie ekologicznym, ornitologicznym, przyrodniczym. Jest wyznaczona ścieżka edukacyjna, kilka punktów jest, gdzie są tablice takie edukacyjne, tam są przedstawione gatunki, które najczęściej występują na, na terenie tych stawów, rośliny i rzeczywiście cieszy, cieszą się one Te ścieżki edukacyjne dosyć dużym zainteresowaniem, szczególnie wycieczki szkolne, młodzież szkolna, również indywidualni turyści, nawet z zagranicy przyjeżdżają, co dla nich to jest ewenementem, bo oni, oni rzeczywiście nie mogą, nie mogą się nadziwić, jak można produkcję prowadzić rybacką, jednocześnie chronić te rośliny.
Producenci rybaccy się przekonali, do, że warto korzystać z tych środków, ponieważ mogą rozwijać swoją produkcję i także dywersyfikować w stronę gatunków chętniej kupowanych, takich jak szczupak, sandacz, ostatnio wprowadzany jesiotr.
Dzięki temu programowi beneficjenci przede wszystkim zmodernizowali i unowocześnili swoje zakłady, wybudowali wiele nowych, zainwestowali w maszyny i urządzenia potrzebne do chowu i hodowli ryb. Zwiększyła się bardzo jakość produkcji i bezpieczeństwo pracy.
Na terenie naszego gospodarstwa tak gospodarujemy, żeby oczywiście jak najmniej tych pieniędzy przejeść, można wprost tak powiedzieć. Inwestujemy między innymi w te, w, w, dokładając do tych środków unijnych na remonty, na modernizację naszych magazynów, na zakup nowego sprzętu.
Przed nami nowy program operacyjny Rybactwo i Morze na lata dwa tysiące czternasty do dwa tysiące dwudziestego. Myśląc o dotychczasowych doświadczeniach Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa, patrzymy w tą nową perspektywę z wielkim optymizmem, licząc na to, że nasz sektor rybacki będzie się coraz lepiej rozwijał i będzie jeszcze bardziej konkurencyjny.